Chodźcie, pokażę ciekawe mieszkanie przy ulicy Radzikowskiego w Krakowie. W okolicy mamy żłobek dla najmłodszych, przedszkole, kawiarnie, sklepy typu Żabka, Lidl, restauracje, do tego sporo zieleni w bezpośrednim sąsiedztwie. Zapraszam do środka. Na samym początku mam tutaj łazienkę, na prawo sypialnię, ale zacznijmy od salonu. Duży, jasny i przestronny z aneksem kuchennym miejsce idealne do spędzenia wieczorów przy ulubionym serialu. Wracając do sypialni, okna skierowane na północno-wschodnią część, ale i tak jest tutaj bardzo jasno. Miękkie i duże łóżko oraz wystarczająco duża sypialnia ze sporej wielkości szafą. Następnie mamy bardzo dużą łazienkę, oczywiście wszystkie te meble mogą zostać. Przemierzamy znowu przedpokój, wchodzimy do drugiego pokoju, który może być również osobną sypialnią z balkonem. I właśnie balkonem na zachodnią stronę, gdy nie zabraknie nam słońca, a kolacje będą znacznie lepiej smakować. Wracamy do pokoju, drzwi przesuwane, ale można to dostosować pod standardowe drzwi. No i kuchnia, serce każdego domu. W okolicy mamy przystanek autobusowy w promieniu trzystu metrów, przystanek P K P osiemset metrów od mieszkania, czy tramwaj spacerem spokojnie piętnaście minut do ulicy Bronowickiej.